Dzień dobry, kochane dzieci. Witam Was dzisiaj na zajęciu trzecim przy pianinie. Nauczymy się dzisiaj drugiej i trzeciej zwrotki piosenki, którą świetnie znacie. Uczyliśmy się na zajęciach piosenki pod tytułem Kiedy wiosna przyjdzie do nas. Poznaliśmy pierwszą zwrotkę, drugą. Dzisiaj mm. przypomnimy sobie te dwie zwrotki oraz nauczymy się ostatniej zwrotki piosenki. Skonstruujemy również własne instrumenty, żeby wspólnie razem pomuzykować. Instrument perkusyjny, czyli grzechotkę, bardzo prostą grzechotkę oraz prototyp organów, starych angielskich organów. Zapraszam zatem do śpiewu. Zaśpiewamy pierwszą zwrotkę naszej piosenki. Śpiewajmy razem. Kiedy wiosna przyjdzie do nas, roześmiana i zielona, razem z wiosną wszystkie dzieci zaśpiewają tak. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Przypomnijmy słowa drugiej zwrotki piosenki. Przygotowałam dla Was ilustrację, na której napisałam cyfry. Cyfra jeden, cyfra dwa, cyfra trzy, cyfra cztery. Cyfra jeden, trawa. Rośnie trawa, rosną listki, rosną szybko dzieci wszystkie. Przyfrunęły już bociany i klekocą tak. Jeszcze raz. Rośnie trawa, rosną listki, rosną szybko dzieci wszystkie. Przyfrunęły już bociany i klekocą tak. Spróbujmy zaśpiewać razem zwrotkę tej piosenki. Zaczynamy drugą zwrotkę. Rośnie trawa, rosną listki, rosną szybko dzieci wszystkie. Przyfrunęły już bociany i klekocą tak. Zielona trawa, zielony Zielona żaba, rechu, rechu, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Świetnie zaśpiewaliście drugą zwrotkę piosenki, a teraz czas na trzecią. Popatrzcie, przygotowałam dla Was kolejny obrazek. Cyfra jeden to zawilce. Te kwiatki białe wiosenne nazywają się zawilce. One rosną zazwyczaj w lesie, wśród wilgoci, wśród mchów i traw. Cyfra dwa to kolorowe motyle, piękne, wiosenne, które Wam się zawsze kojarzą z wiosną. I cyfra trzy żaba. Posłuchajcie, taki jest tekst. W lesie kwitnie już zawilec, obudziły się motyle, a wieczorem nad łąkami słychać żabi śpiew. W lesie kwitnie już zawilec, obudziły się motyle, a wieczorem nad łąkami słychać żabi śpiew. Spróbujmy zatem zaśpiewać trzecią zwrotkę. W lesie kwitnie już zawilec, obudziły się motyle, a wieczorem nad łąkami słychać żabi śpiew. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Świetnie, bardzo ładnie zaśpiewaliście trzecią zwrotkę. A teraz zaśpiewamy całą piosenkę od początku do końca. Wszystkie zwrotki. Zaczynamy. Gotowi jesteście? No to ruszamy. Kiedy wiosna przyjdzie do nas, roześmiana i zielona, razem z wiosną wszystkie dzieci zaśpiewają tak. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Rośnie trawa, rosną listki, rosną szybko dzieci wszystkie. Przyleciały już bociany i klekocą tak.
Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. W lesie kwitnie już zawilec, obudziły się motyle, a wieczorem nad łąkami słychać żabi śpiew. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rechu, rechu, rech. Brawo, świetnie! Pięknie zaśpiewaliście całą piosenkę. Skonstruujemy teraz instrument perkusyjny. Będzie to taka mała grzechotka. Będzie potrzebne nam będzie pudełeczko i coś, co będziemy mogli nasypać do tego pudełeczka. Na przykład drobny makaron albo ryż, może być też piasek lub kasza. Zapytajcie rodziców, może coś mają w szufladzie. Wkładamy do pudełeczka makaron. Zamykamy pudełeczko. Używamy gumki, którą zabezpieczymy nasze wieczko, żeby nam nie odpadło. I instrument gotowy. Jednocześnie możemy wykorzystać gumkę do wydobycia dźwięku. Ta gumka działa jak struna. A teraz, kochani, inny instrument. Instrument, który będzie Wam wygrywał piękne dźwięki. W podobny sposób konstruowano dawno, dawno temu organy. Stare angielskie organy były wykonane z niczego innego jak z pojemników, z naczyń szklanych wypełnionych wodą. Wodą do różnych wysokości. Zwróćcie uwagę, w pierwszym kieliszku jest najwięcej wody. Zaraz się o tym przekonacie. Żebyście lepiej to widzieli, zabarwię tą wodę barwnikiem. Popatrzcie, ile wody jest w pierwszym kieliszku. W drugim kieliszku jest nieco mniej wody, znacznie mniej. Prawie połowa objętości tego naczynia. Sprawdźmy, żebyście lepiej widzieli, zabarwimy tą wodę barwnikiem. W drugim naczyniu znajduje się taka ilość wody. Natomiast w trzecim pojemniku jest tej wody najmniej.
Popatrzcie, ile wody jest w ostatnim pojemniku. Pojemniku numer trzy. Posłuchajcie, jak brzmi kieliszek wypełniony największą ilością wody, mniejszą ilością wody i najmniejszą ilością wody. Jaką prawidłowość zauważyliście? Posłuchajcie. Najwięcej wody, najmniej wody. Który z tych dźwięków wydaje Wam się wyższy? Który z dźwięków ustawimy wyżej na drabinie? Niebieski czy zielony? Mm, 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 mm. Oczywiście niebieski dźwięk jest niższy niż dźwięk zielony. Jeżeli chcielibyśmy ustawić drabinę, wówczas musielibyśmy ustawić te dźwięki w ten sposób. Najniższy dźwięk, średni dźwięk i najwyższy dźwięk. Taka piramida by powstała. Najniższy dźwięk na pianinie. Średni dźwięk. Najwyższy dźwięk. Niski, średni, wysoki. Na tych organach, kieliszkach możemy zagrać melodię. Mam nadzieję, że pobawicie się w domu z rodzicami i skomponujecie własny utwór muzyczny. Ale zanim to zrobicie, spróbujcie zagrać dźwięki w naszej zabawie. Oto cyfry. Spróbujemy zagrać tą melodię. Cyfry są poukładane w ten sposób. Jeszcze raz spróbujmy razem. Jeden, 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 dwa, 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 trzy, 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 jeden. Powstała melodia. Ale nie traćmy czasu. Spróbujmy zagrać drugą melodię. Tym razem brzmi ona tak.
Spróbujcie jeszcze raz. Jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, dwa, trzy, jeden, jeden, trzy. I trzecia melodia. Spróbujcie zagrać razem ze mną. O. Gotowi? No to zaczynamy. Bardzo wolno, wszyscy razem. Odczytujcie po kolei cyfry. Trzy, trzy, dwa, dwa, jeden, jeden, trzy, jeden, trzy. Spróbujmy zagrać tę melodię. Świetnie. Ta cudowna zabawa może nie mieć końca. Mam nadzieję, że w domu poćwiczycie i stworzycie własną kompozycję. Wystarczy trzy naczynia szklane, możecie użyć ich więcej. Wypełnić je wodą o różnej wysokości. Najwięcej, średnio, mniej. Możecie jeszcze wlać troszkę mniej, troszkę więcej, tak, żeby powstały różne dźwięki. Sprawdzajcie, doświadczajcie, jakie dźwięki mają wasze instrumenty. Spróbujcie je oznaczyć cyframi, a następnie stworzyć ciąg różnych cyfr. Poproście mamę lub tatę o napisanie ciągu różnych cyfr. Niech mama sprawdza, a wy, odczytując cyfry, grajcie na własnych skonstruowanych angielskich organach. Życzę Wam powodzenia. To do widzenia, do widzenia, do następnego spotkania.